Denaro.
Denary dawaj.
Mamy nożyczkę, denary. 17 z groszami, niecałe 18 euro kosztowała ta przejażdżka.
Tak, ani kawał drogi, ani jakieś spektakularne mosty czy te tunele, nie?
Za 500 metrów zjedź w prawo.
Akurat po prostu chyba jest drogi kawałek. Prawo. Mam wrażenie, że im bardziej turystyczne miasto, tym jest lepiej opisane na drodze. Nie?
No.
Więcej jest napisów. Jak się ustawić? Proszę tutaj się odnaleźć. Rondo.
Zjedź z ronda. Skręć w lewo na rozwidleniu. Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Czy to jest to, czy to jest nie to?
Nie potrafię ci powiedzieć.
No to znaleźliśmy chyba camper park. Przed nami inny kamper się tutaj właśnie melduje i od razu dostaliśmy ulotkę, jak się dostać do Wenecji. Tam się pan Niemiec przed nami kamperem melduje. Ja na chwilę wysiądę.
Czekamy w kolejce.
Czekamy w kolejce. No to podłączamy prąd. Idziemy do Wenecji. Będziemy tak stać.
No.
No i jesteśmy już zainstalowani. Tym razem nie kemping, tylko bardziej camper park. Dogodny pod samą Wenecją transport z miejsca do centrum Wenecji autobusem. Cena za camper park 18 euro za dobę i to jest 24 godziny liczone od momentu wjazdu. Bez prądu. Prąd dodatkowo 4 euro za 24 godziny.
Bilet w jedną stronę autobusowy do Wenecji 1,5 euro. My w tej chwili żeśmy stanęli, nie tracimy już czasu, po prostu idziemy zwiedzać Wenecję. Także ruszamy na przystanek. Słuchajcie, no i jedziemy. Autobus rzeczywiście czekaliśmy 2-3 minuty. Z camper parku na piechotę do przystanku 10 minut się idzie. Ważne, żeby przejść na drugą stronę ulicy, ale to facet na recepcji dokładnie wytłumaczy. No nic, jedziemy. Jedziemy łatwo, bo do końca. Jechaliśmy dosłownie moment. Nawet nie wiem, czy 10 minut, czy szybciej.
Szybciutko.
Szybciutko. Także jesteśmy już na dworcu. Tutaj sobie będziemy wysiadać. Zostawimy pineskę od razu, żeby umieć tu wrócić potem. Trzeba zobaczyć, do której autobusy jeżdżą. No ale myślę, że tutaj nie będziemy do nocy chodzić. One tutaj pewnie długo jeżdżą. No i wysiadamy. No i możecie wierzyć albo nie, udało się. Jesteśmy w Wenecji. Oczywiście pierwsze kroki idziemy na plac Świętego Marka. Coś zjeść, bo jesteśmy głodni. Chyba że po drodze coś do jedzenia znajdziemy.
Pewnie tak.
Słuchajcie, Magdy się nie dało namówić na coś innego niż pizza.
Bo ja tu kocham pizzę. Pizzy nigdy dość.
Mi już się trochę pizza przejadła. Magda cały czas marinarę wciąga. A ja zaraz wam pokażę. Ja zatęskniłem za kluchami. Jak pizza?
Dobra.
Aperolek też jest. Magda z pizzą. Pewnie mi kawałek zostawi.
Maybe it's okay.
A Krzysiek ma lasagne. Po prostu ma lasagne i będzie ci jadł coś innego. Może mi kawałek zostawi.
Ja lasagne robiłem tysiące razy w Warszawie, ale nigdy w życiu nie jadłem prawdziwej włoskiej lasagne. Teraz spróbuję najbardziej klasyczną bolońską lasagne zamówiłem. Zobaczymy, czy to w ogóle leżało, to co ja robię, koło oryginału.
Great, thank you.
Smacznego.
He's moving it and it's sliding. See, now he's rolling. He moved it. The thing was going like this, so I guess the weight.
Powiedziałbym identyczna jak moja.
Once he stopped it,
Nie mam żadnych, absolutnie żadnych problemów kładąc moją lasagne przy takiej w Wenecji.
gravity took over.
No i super, jemy, bo nam stygnie.
Jak pewnie zauważyliście, u nas bez dobrego posiłku nie ma zwiedzania. Pojedliśmy, było bardzo smaczne i teraz już możemy iść na plac Świętego Marka. I tam też się nie odbędzie bez posiłku, bo planujemy kawę i lody. Idziemy.
Ale tutaj ruch? Szczerze mówiąc, mi się bardziej te motorówki podobają niż te gondole. To lakierowane na wysoki połysk to jest pewnie drewno tekowe, wygląda to prześlicznie. Słuchajcie, mamy breloczki. Cały wybór. I tak naprawdę z Wenecją nam się kojarzą trzy motywy. Gondola, maska karnawałowa albo lwy weneckie. Czy tam lew wenecki. Teraz nie wiemy, który motyw wybrać. Tutaj wybór jest dosyć dużo. Coś ci, Magda, przypadło do gustu?
No chyba najbardziej, że tak powiem, gdzie on jest? Najwięcej motywów mamy na tym.
Ale nie masz lwa. A są z lwem weneckim?
Nie, nie ma lwa.
Są, po prawej stronie.
A.
Wyżej, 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 wyżej. O.
Ale tu masz samego lwa.
To jest sam lew wenecki.
Tu masz taki jakiś ze wszystkim. Idziemy dalej na razie.
Idziemy, poszukamy.
Popatrz.
Te nie były złe. Ale jakby nam się udało znaleźć taki, żeby na jednym breloczku była gondola, maska i lew wenecki, to byłoby idealnie. To już chyba ostatni nasz breloczek podczas tej podróży włoskiej. Następny sklep z pamiątkami są breloczki. Co tutaj? Masz coś ciekawego? No ten w kategorii kiczowatość by wygrał, to też ma swoje plusy. Nie wiem dlaczego, ale ja bym chyba najbardziej chciał lwa weneckiego. Takiego skrzydlatego.
O, są.
Magda, twoje ulubione wisiorki to jest biżuteria, a nie breloczek. To się nie łapie w tym samym...
Zobacz. Są literki.
Za 6 euro ci mogę kupić, dać M literkę.
MK jest. No.
Kupić ci?
Tak, poproszę.
No dobra, to żeśmy zrobili zakupy, ale żeśmy się ostro targowali.
Znaczy ja wam muszę powiedzieć, że ja, jeżeli chodzi o biżuterię, mam od dawna swój gust i uwielbiam szkło Murano i uwielbiam
Swój gust. Tego typu.
tego typu biżuterię. I teraz tak, dostałam od małżonka szanownego medalik pod sukienkę. Dostałam śliczną literkę M i do kolekcji mamy, uwaga, uwaga, ściągnę ja go, złoty, ale acz skromny.
Złoty, a skromny. Ja stwierdziłem, że jednak pójdziemy w weneckiego lwa.
I mamy lwa.
I mamy lwa, to mi się najbardziej kojarzy z Wenecją i może będzie bardziej oryginalne niż maska, bo pewnie wszyscy maski kupują.
A on będzie mieć lwa.
I jeszcze do literki masz łańcuszek.
Łańcuszek.
Także zrobiliśmy bardzo konkretne zakupy.
Krzysiek się targował jak nigdy.
Targowałem się,
Jak lew wenecki się targował.
chłop jak nam dorzucał do torebki, to opuszczał ceny. Jak przyszło do płacenia, to stwierdził, że on chce 2 euro więcej, ale nie daliśmy się. Także pamiątki mamy kupione. No idziemy dalej. Trochę zderzamy się ze stereotypami o Wenecji. Jesteśmy tutaj pierwszy raz i do tej pory wiele słyszałem opinii, że tu jest brudno i śmierdzi. Wcale nie jest tak brudno. Jakieś tam pojedyncze papierki, ale nie ma tragedii. A z tych kanałów wcale nie śmierdzi. Także na nas pierwsze wrażenie Wenecji jest bardzo dobre.
Pozytywnie.
Pozytywne. Oczywiście jest tutaj klimat typu takie obdrapane ściany, jak tutaj widzicie, ale to właśnie chyba robi tutejszy klimat, że wszystko nie jest takie ładne, śliczne. Czasami gdzieś tynk odpadnie, ale nadal jest klimatyczne. Zobacz, co tu przypłynęło.
Chciał, nie chciał, Magda wylądowała na gondoli. Miało być tramwaj.
Zrobię wam zdjęcie. Sprzedamy miejsce za 5 euro.
Słuchajcie, jak ktoś by się zapytał, czy pływaliście gondolą w Wenecji? Oczywiście. Pływaliśmy, nie ma problemu. Grazie molto. I taką to właśnie gondolą pływaliśmy w Wenecji. Z jednego brzegu na drugi. Cena przystępna, 2 euro od osoby. Tu jest ciasno. Ale dwie osoby się mijają. Straszne tu korki mają. Ledwo się mogą minąć.
Słuchajcie, obiecałem Magdzie lody na placu Świętego Marka w Wenecji i są lody. Znaleźliśmy ze 2-3 lokale, gdzie bardzo chcielibyśmy usiąść, ale <laughs> może gdyby nie alternator, to byśmy się tam zatrzymali. Dlatego poszliśmy na lody gałkowe, ale zjemy je na placu Świętego Marka w Wenecji. A do tych miejsc, gdzie są panowie kelnerzy w białych marynarkach, w liberiach, gdzie jest fortepian, kontrabas i skrzypce, pójdziemy może innym razem, jak przyjdziemy do Wenecji. Na razie zjemy te lody, które kupiliśmy na kulki, na wynos. Słuchajcie, dzisiejsza nasza wizyta w Wenecji to nie jest takie typowy przyjazd na zwiedzanie, że mamy zobaczyć to, najciekawsze obiekty, czy najbardziej zabytkowe, czy najpiękniejsze miejsca w Wenecji. Dzisiaj pomysłem naszej wycieczki jest, wracając do domu, zatrzymać się w Wenecji na lody. Także dzisiaj nie będziemy zwiedzać tych wszystkich rzeczy, o których mówiłem, czyli najciekawszych, najpiękniejszych, najbardziej zabytkowych rzeczy. Dzisiaj po prostu się pokręcimy po Wenecji, ale mamy już dobrą metę, bo ten camper park jest bardzo fajny. Mamy opracowany transport do Wenecji z camper parku, który jest bardzo, bardzo wygodny. Do samej Wenecji z Warszawy nie jest aż tak daleko, w jeden dzień można przyjechać. Także na pewno zorganizujemy tu jeszcze przynajmniej jedną wycieczkę, żeby cały dzień spędzić w Wenecji i zobaczyć to, co najciekawsze. Ale na pewno nie o tej porze roku. Tutaj trzeba przyjechać totalnie poza sezonem.
Słuchajcie, wracamy pomału na nasz dworzec, żeby złapać autobus bądź tramwaj do camper parku. No i oczywiście musimy się przeprawić przez kanał naszą gondolą. Teraz powinni podpłynąć, na razie czekamy. Magda już zadowolona, że znowu będzie się mogła przepłynąć. Gdzie są nasi gondolierzy? A, dopiero ładują się z tamtej strony. No dobra, czekamy. Z powrotem z Wenecji do camper parku przyjechaliśmy takim tramwajem. Bilet jest ten sam co na autobus. Tak jak wcześniej mówiliśmy, do kupienia na kempingu. Także 10 minut na piechotkę, spacerkiem już spokojnie i mamy camper park. Oboje mamy ochotę na zimne piwo teraz. Magda się nie może tak piwa doczekać, że już wodę pije. I ten duży napis Parking San Giuliano to już jest wjazd i wejście na nasz camper park. Skręcamy w lewo i tak naprawdę to już jest koniec naszej wycieczki, naszych włoskich wakacji. Zostaje nam tylko powrót do domu. Mamy zamiar to zrobić jutro jednym pociągnięciem. Wstaniemy pewnie jak się zrobi widno, czyli koło godziny 7. Nawet rano nie będziemy jeść śniadania na kempingu. Tylko plan mamy taki, żeby wstać, spakować się, zebrać, ruszyć i dopiero gdzieś po drodze na stacji benzynowej zatrzymać się na kawę i ostatnie w tym roku włoskie cornetto. To będzie nasze śniadanko. No a potem tniemy do domu. Jak sprawdzałem dzisiaj rano na Google Maps, mamy jakieś 14 godzin jazdy, czyli gdzieś pewnie koło północy, po północy dotrzemy jutro do domu.